Rozpoczynamy Adwent, nowy rok liturgiczny, przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia. Adwent w takim czasie szczególnym. Jesteśmy zawsze pobłogosławieni Słowem, które otrzymujemy, Słowem, które jest żywe, Słowem, które otrzymujemy na ten czas, na ten moment, w którym jesteśmy. W naszej wspólnocie, małżeństwie, zgromadzeniu, rodzinie, także w tym świecie, w którym jesteśmy, w czasie pandemii, w czasie jakichś trudnych zmagań w świecie, także w Kościele w Polsce, który przeżywa też ważne i może trudne chwile. Słyszymy słowo o czuwaniu. Ewangelia, w której kilka razy powtarza się to wezwanie. Czuwajcie, czuwajcie. To jakby dalsza część tych fragmentów, które słyszeliśmy w ostatnich tygodniach o oczekiwaniu na spotkanie, o to, żeby zawsze być gotowym na przyjście Chrystusa. To przyjście na końcu czasów. Bo w swojej definicji Adwent to nie tylko oczekiwanie na Boże Narodzenie, ale także na to powtórne przyjście Chrystusa. W starożytnym Rzymie Adwent to był czas oczekiwania na powrót cesarza czy wielkiego wodza, który miał wrócić do miasta, do kraju, do państwa po zwycięskiej bitwie. Budowano wtedy łuki triumfalne, ozdabiano domy, ulice. Cały klimat miasta był taki. Byliśmy w zagrożeniu, byliśmy w niebezpieczeństwie, ale nasz wódz nas ochronił, zwyciężył, a więc jesteśmy już bezpieczni, a teraz czekamy na Jego przyjście. A więc nie tylko radość z tego, że jesteśmy bezpieczni, ale także jeszcze oczekiwanie na to spotkanie z Nim, na Jego powrót. Dlatego mówimy o Adwencie, że jest radosnym oczekiwaniem. Radosnym, no właśnie dlatego. Radosnym, bo czekamy na kogoś, kogo dobrze znamy, o którym wiemy, że zwyciężył.
I w tej myśli warto by zastanowić się, jaki jest tegoroczny Adwent. Czy rzeczywiście wiem, na spotkanie z kim ja czekam? Czy rzeczywiście jest we mnie taka nadzieja? Czy jest we mnie radość z tego oczekiwania na spotkanie? Czuwajcie, bo nie wiecie kiedy. W którym momencie staniesz przed Chrystusem? Czy jesteś gotowy dzisiaj być z Nim twarzą w twarz? W pierwszym czytaniu jest taka niezwykła definicja człowieka i taka świadomość tego, jak bardzo jest w nas tęsknota za Bogiem. Mówi Izajasz, Ty jesteś naszym Ojcem, my jesteśmy gliną, a Ty jesteś naszym Twórcą. Wszyscy jesteśmy dziełem Twoich rąk. Ale także jest w tym takie przyznanie się do winy. Pozwalasz nam błądzić z dala od Twych dróg. Serca nasze stają się nieczułe. To ważne słowa. Działasz tak dużo dla tych, co Ci ufają. Jesteśmy dziełem Twoich rąk. A jednocześnie opadliśmy, zwiędli jak liście. Nasze winy poniosły nas jak wicher. Zgrzeszyliśmy przeciw Tobie i byliśmy zbuntowani. W takim przychodzeniu do Chrystusa potrzeba ogromnej prawdy o sobie. Prawdy o tym stanie, w którym jesteśmy. I może warto na początku Adwentu właśnie nad tym się zastanowić. Jaki jesteś dzisiaj wobec tej relacji z Chrystusem, wobec Chrystusa? W którym miejscu jesteś? Czy jesteś na drodze pięknej i szerokiej, prowadzącej prosto do Niego, czy zupełnie na drodze zawiłej, na której niezupełnie wiesz, dokąd iść? Czy jesteś blisko Niego, czy daleko? Czy rzeczywiście pragniesz tego spotkania? Jeśli Adwent ma być, jak mówimy, radosnym oczekiwaniem, to warto by zapytać, czy ja rzeczywiście czekam. No bo weźmy prosty przykład. Jest chłopak, który kocha dziewczynę i ona wyjeżdża na Erasmusa, na stypendium za granicę na pół roku. Widzą się czasem przez internet, piszą do siebie SMS-y, dzwonią do siebie. I ona mówi, słuchaj, wracam, będę na święta w domu. To myślę, że on dobrze wie, na co czeka. I to czekanie jest radosnym czekaniem, jest jakimś bólem, no bo jest tęsknota. Ja chcę, żeby to się już wydarzyło. I to jest coś pięknego w takim czekaniu miłości. Czekaniu, gdzie się nie mogę doczekać. A jest jeszcze drugie czekanie.
Boli mnie ząb, siódemka czy szóstka, mam jakąś pewnie dziurę i umówiłem się do dentysty za tydzień w piątek. A więc mam tydzień czasu z bólem i tydzień czasu czekania, które no niby jest dobre, bo mnie boli, bo potrzebuję, ale z drugiej strony ja na przykład bardzo nie lubię chodzić do dentysty i zawsze te ostatnie godziny to jakoś tak nieprzyjemnie się czeka, kiedy trzeba usiąść potem w fotelu i usłyszeć dźwięk wiertełka, które się będzie wwiercać tam, gdzie ja bym nie chciał, żeby się wwiercało. Więc to jest takie oczekiwanie zupełnie inne. I czekam, ale wcale nie z tęsknotą, wcale nie z potrzeby serca, bardziej po prostu z konieczności. A może być też takie czekanie z przyzwyczajenia, że zawsze o 14:36 przejeżdża tędy Intercity Kościuszko i tak po prostu sobie przejeżdża. Ja już tam wyglądam z okna, już wiem, że ten sygnał, no i tak sobie czekam, o 14:36 przejedzie. Specjalnie mi to nie obchodzi. Nie czekam nawet może. Po prostu wiem, że będzie. Może używam takich bardzo prostych słów, ale właśnie o to by chodziło, żeby określić, na ile ty rzeczywiście czekasz. Czy to rzeczywiście będzie radosne spotkanie. I warto by wykorzystać Adwent na to, by obudzić w sobie taką tęsknotę za Bogiem. Skryłeś Twoje oblicze przed nami, ale Panie, Ty jesteś naszym Ojcem. To jest taka modlitwa ludzi, którzy tęsknią, że z jednej strony mają poczucie, że Bóg jest daleko, ale rodzi się w nich pragnienie, aby był bliżej, aby dał się poznać. To jest tęsknota za Bogiem, analiza swojego serca, aby zrozumieć, czemu tak się stało i jednocześnie pragnienie, aby stał się bliski. To jest człowiek, który oczekuje, który zaczyna tęsknić. I stąd Ewangelia, która powtarza tą zachętę do czuwania, czuwaj. Ciekawe jest to, że to greckie słowo mówiące o czujności, gregoreo, to jest postawa żołnierzy na polu bitwy, którzy nawet gdy odpoczywają, muszą być zawsze gotowi, którzy muszą czuwać, aby nie przegapić zbliżającego się być może w każdym momencie niebezpieczeństwa. To jest takie trwanie na polu bitwy. A jeśli ktoś zaśnie, zaśpi, to będzie łatwym łupem dla wrogów, to będzie łatwym celem, to jego życie jest, można powiedzieć, przegrane. Więc chodzi o to, żeby nie spać. Sen jest synonimem śmierci. Uczniowie śpią w Getsemani. Czemu śpicie? Czuwajcie.
Żeby być w tej postawie czuwania, to znaczy, żeby powstawać z martwych, żeby nie spać. I może to jest wezwanie. Na początku Adwentu Ewangelia powtarza Tobie dzisiaj kilka razy: czuwaj. To znaczy weź się po prostu obudź. Przestań spać na polu bitwy. Przestań spać tu, w którym momencie jesteś. Zacznij działać. Zacznij poszukiwać Chrystusa, odkrywać Go. Nie wiem, nie chcę mówić konkretów, dlatego że myślę, że Słowo Boże, tak jak powiedziałem na początku, jest żywe i skuteczne dla każdego z nas w każdym czasie. A więc zastanów się, co dla ciebie dzisiaj znaczy wezwanie Jezusa do czuwania, do obudzenia się. Co dla ciebie dzisiaj znaczy informacja o tym, że za chwilę będzie Boże Narodzenie. Że oto Kościół daje nam święty czas odkrywania tęsknoty. Co dla ciebie dzisiaj znaczy relacja z Jezusem? Na ile na Niego czekasz? Na ile Go znasz? Poznajesz Jego głos i tak dalej. Czy możesz dzisiaj powiedzieć świadomie, że jestem dziełem Twoich rąk, Panie? Że tęsknię za Tobą? Że może dzisiaj jestem daleko od Ciebie, ale chciałbym być bliżej. Chciałbym zrobić krok, żeby być bliżej. I na to wykorzystajmy Adwent. Na to, by być bliżej Boga. Na to, by odkryć do Niego znowu drogę. Przygotować się dobrze do spowiedzi, przeżyć dobrze ten czas na działaniu dobra wobec innych ludzi. Nawet w tym właśnie wyjątkowym, trudnym momencie, w jakim jesteśmy. Zaczynamy Adwent. Bardzo króciutki czas, chociaż w tym roku troszkę dłuższy, bo 26 dni. Co zrobisz, żebyś tego czasu nie zmarnował? Co zrobisz, byś rzeczywiście czuwał? Warto się nad tym zastanowić. U początku świętego czasu, który daje nam Kościół, który daje nam Bóg, nie przypadkiem właśnie teraz. Po coś to jest. Zastanów się. Czuwaj.